Wiktor, dzień dobry. Jak się masz? A, i moja córka wstała również.
No, precioso.
A Wiktor? No to jesteśmy. Ale spaliśmy. W jednym łóżku, ale spaliśmy chyba z dziewięć godzin. Piękny dzień. Jest Hiszpania. Dzień dobry. No to jeszcze raz dzień dobry z Kantabrii. Jesteśmy na północy Hiszpanii, a w naszym, w naszej przepięknej wiosce pogoda jest fenomenalna. Jest koło dwudziestu trzech stopni w tej chwili. Jest, jest wciąż wcześnie rano, więc myślę, że jeszcze się trochę ociepli. Ach, jest naprawdę przyjemnie. Tak to można żyć. Tylko co zrobić, żeby nie musieć do pracy chodzić, żeby tak można żyć na dłużej. Zobacz, jeszcze raz, jesteśmy w Kantabrii. Przyjechaliśmy wczoraj. Plan jest, idziemy na plac zabaw, a później zaczniemy, bo jesteśmy w Hiszpanii, od tradycyjnego śniadania. A po śniadaniu to pewnie się skonwertuje w jakieś pincho, aperitif, a później w lunch. Boże, jak ja uwielbiam wodę tutaj. Mam wrażenie, że tutaj jak się człowiek myje i pije tą wodę świeżą, to od razu się odmładza. To jest nasza wioska. No ciekawa historia, dlaczego tutaj jesteśmy, bo tak naprawdę to Marina jest, pochodzi z Hiszpanii, jasne, ale to ja tutaj mieszkałem niedaleko, w Bilbao. I to ja tutaj miałem ciągnoty, żeby jednak wracać do, na północ Hiszpanii, a nie do Madrytu, gdzie skąd Marina pochodzi. Więc tak. A.
To jest rzeka Ason. No tu są dzieci.
Ja siadać tu.
Pewnie, że możesz. Siadaj. A poczekaj, a, a kto weźmie...
Mama, ja jestem.
Jak się macie?
Bread para los patos, para estos niños.
Jak się macie?
A ja?
Wszystko dobrze?
Está de muy mal humor, Tito.
Ale ty ładnie, ładnie Ania śpiewasz Wiktorowi. Super. Idziemy karmić kaczki. Najpierw trzeba chleb kupić. Później będziemy karmić kaczki.
Kamera! No mam, ja powiedziałam do mamy kupić to czekoladę Peppa Pig, a później powiedziała
Czekoladę Peppa Pig chciałeś kupić? No nie. Popatrzcie tutaj, dzieci. Palec w górę? Palec w górę. Wiktor? Czy Wiktor palec w górę, czy nie? Co, dużo ryb jest, ale nie ma kaczek. Jak Bruno był mały, to chodziliśmy tutaj łowić. Ogromne te ryby tutaj są. Takie spokojnie trzydzieści czterdzieści centymetrów. Ale tu pięknie jest, trzeba przyznać. Kurde. Ciepło. Pięknie. Dobre jedzenie. No jak w domu. Ale wiejska Hiszpania to wiejska Hiszpania. Ocean jest atlantycki. Nie jakieś cieplutkie jezioro śródziemnomorskie. O, jaki rzut. A na palce w górę?
Ty zobaczysz meczu.
Jeszcze raz?
¿Una cerveza?
Ty zobaczysz, jak ja rzucam.
Pokaż, jak rzucasz. Ale ja myślę, że więcej chleba zjadły dzieci niż kaczki. Głodne były?
Mira los patos, ahí viene un pato. Mira, mira, patos, toma.
Oj, okej, kaczki przypłynęły. Szybko kaczki.
Pequeño, eh, no todo, no.
Je, jedzcie chleb.
Sí, pequeño.
Musimy drugą kupić. Musimy drugą hulajnogę kupić, żebyśmy... Siadaj. Daj mamie piłkę.
Ana es más buena, la pobre hijo. Tito el mimado.
Ja, ja creía que era un agua.
Patrz, jak Wiktor dobrze.
Ja creía que era hielo para los zapatos.
Jak się mój syn ma? Mocno? Mocne? Dobra, mocno robimy. I hop. I hop, rzuć piłkę. Hop. I hop. O, jak mocno. Pokaż, jak ty sama robisz. Ty jesteś... Ja jestem duża, więc ja idę sama, się mówi, tak? Pokaż, jak ty sama robisz. A, mój syn ciągle forte, forte. Mocno. Widzę, kochanie, jak pięknie robisz. Super. A patrzcie, tutaj mama pracuje. Ale pędzisz szybko. Rany boskie. Rany boskie. Mama, zobacz. Anna, zobacz. Ale ona ma mięśnie. Chyba dużo sportu robi. Ostrożnie. A, te dzieci się tak bardzo kochają.
Jest to kazała.
Nie ma pszczół. No, one przychodzą tylko, wiesz co robić?
Co?
One zbierają taki pyłek z kwiatka na kwiatek, dzięki temu kwiaty się rozmnażają, jest ich więcej. One gryzą, same z siebie one nie gryzą, wiesz? Ach, brakuje chłodnej szklanki.
Jak tata jest mawka,
I byłoby idealnie. Słucham? No nie szkodzi, nie szkodzi, to tylko mucha, przecież mucha nic nie zrobi.
a bispata.
No ale sama z siebie nie ugryzie, tylko jak ją zaatakujesz.
Taki pip, a później płacze.
No, jak byłem mały, to strasznie dużo razy mnie ugryzła. Bo zawsze jak, zawsze jak widziałem osy, Wespa to jest osa, to zawsze zaczepiałem, albo patykiem uderzałem i one mnie gryzły. Kumasz? Pięknie. Ale schowała się za słupem piłka, patrz na to. <laughs> Uch, czuję się, jakby był środek lata tak naprawdę. Naprawdę piecze słońce. Myślę, że spokojnie jest trzydzieści na, na samo słońce. Trzeba wziąć ręcznik i na plażę. Wykąpać się w chłodnej wodzie Oceanu Atlantyckiego.
Idziemy do Szynara.
Przytulanie na chwilę.
Witaj, witaj, witaj.
Opa! Jak się ma? A gdzie jest kot?
Nie.
Pamiętacie, pamiętacie, tu są koty zawsze. Gdzie one są? Ja tutaj nie widzę ich dzisiaj.
Tu,
No był zawsze kot. Pamiętasz? Czerwony kot był. Taki rudy. Nie widzę go dzisiaj.
tu.
Nie mamy. No nie ma właśnie. Ciekawe, gdzie ten kot jest.
No.
Dokąd?
Tak, do góry
Jakie do góry? Przecież na obiad idziemy.
Nie, do mnie.
So did you see how much wheat is growing where the burros were?
Jedziemy do Bilbao na obiad. Zarezerwowałem stół w fajnej restauracji. Zobaczymy, czy będzie tak samo jak było ostatnio, bo ostatnio byłem z kolegami. Dobra, jesteśmy w Pobeñi. Albo w Pobeña. Nie wiem, jak się mówi. Polskiej nazwy chyba brak. To prawda, mama żony zawsze funkcją żony jest narzekanie. Hola.
Una sopa de pescado.
Nic. Sopa de pescado, arroz. Dobrze, nóż, nóż trzeba rodzicowi dać, żeby się nie pociąć. Dziękuję. Na zdrowie, mama.
Ay, qué elegancia, por favor.
Mama na zdrowie. Na zdrowie. Biała Rioja.
Estas son como las vongole, pero enormes.
Zamburiñas, czyli po polsku nawet nie wiem jak.
Una para ti y una para Nana. ¿Tú quieres una?
Mm. Mm. Na zdrowie, mamo. Dobra, kończymy przygodę. Ryż na mleku, arroz con leche. How's yours?
Se no se
Nawet na jakimś takim zadupiu, gdzie nic nie ma, zawsze jest jakiś taki park, jak tutaj na przykład. Zjeżdżalnia, huśtawka. I co ciekawe, większość takich fajnych parków na północy ma dach, bo tutaj zimą dużo pada. Więc jak pada, to nie ma różnicy żadnej dla dzieci, bo tak czy, tak czy siak mogą się bawić. I w większości miejsc tak naprawdę jest bar zawsze przy parku. Czyli rodzice mogą sobie iść na drinka, dzieci się bawią. Wszyscy, wszyscy na świeżym powietrzu są, robią to, co lubią. Więc pod tym względem północ Hiszpanii jest rewelacyjna, trzeba przyznać.
Nie, co to robimy tak coś?
Pewnie.
Jeden, jeden, dwa, okej.
No skacz, skacz, skacz. No ty pierwsza. Ty pierwsza.
Nie, a, a, możesz ty stać tu chwilę.
Mo- mogę. Stoję za tobą w kół.
Nie jest.
Dobra.
Eso es.
Nie ma? Jak się masz, Wiktor?
Y hoy, hoy solo sería viernes. De la gente.
Daj rękę. Skończyliśmy plac zabaw. Teraz idziemy trochę na główny plac, wio plac wioski. Można jakiegoś drinka. No. Co na to? Chcesz fantę? Daj. Jeszcze. O, dobrze. O. Jak się macie? Palce w górę wszyscy? Halo, Wiktor, palec w górę? Jedziemy na stację kolejową w naszej wiosce. Rodzice Mariny przyjechali. A to ciekawe, patrz, tutaj, patrzcie, tam nie wiem czy widać. Stacja kolejowa jest po drugiej stronie rzeki, tutaj. Trzeba po prostu, trzeba naokoło przejechać. Dosłownie pięć minut. Ale nie ma ścieżki, więc bez samochodu trochę ciężko iść, więc jedziemy ich odebrać. Będzie afera, bo nie mamy fotela dla dziecka. Chodź, pociąg jedzie, szybko. Szybko, bo jedzie pociąg. Jedzie pociąg z babcią. Szybko, chodź, Wiktor. Chodź, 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 bez, bez paliw. Daj, daj. A, idziemy szybko, bo jedzie. Uwaga, jedzie pociąg.
Ana, ya llega el tren. Mira, mira. Quería salir tren. I think it's only them in the train.
Hola. Hola, Lili.
Tú ahí. A ver, voy yo detrás, papi, tú delante. A ver, tú por allá. Y yo por acá. A ver, ¿qué tal todo, Lucas?
Todo bien.
Bien.
Como, ah, sí, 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 sí.
Todo retrasado, los trenes todos retrasados.
Ma el tiempo como verano, no?
Sí. ¿Quieres que vaya yo? Qué guapo.
Dobra, dziadkowie przyjechali, jedziemy do domu.
Está preciosa.
Albo jedziemy do baru na drinka chyba najpierw. Dobra, idziemy jeść. Mieszkanie opanowane. Czas na kolację. Idziemy do restauracji. Znaczy ja idę, oni już tam poszli.
Te vas a tener al lado.
Hola.
Y además es al lado de
Hola.
Bien.
Anna? Wiktor?
Está maduro, maduro.
Si. Jak się masz, Wiktor? Palec w górę? O, dwa palce!
Se iba atún, atún, atunes.
Dwa palce! Dobrze zjadłeś? Palec w górę? Czy palec w dół? <laughs> Nasz ulubiony bar z najlepszym jedzeniem tutaj. I tak się składa, że jest na naszej ulicy dwie minuty od domu. Tu jest, tu jest nasz bar, a my tu mieszkamy. Idziemy.
A ver qué podemos cantar.
Giù, giù, ma è una sola, scende la montagna e va dalla sua mamma.
Montaña. Na, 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 na.